Siemano, z tej strony Kosiorski, to jest The Seven Deadly Sins Grand Cross, trzecie piętro Birda Ultimate Demon Beast Battle, czy jakkolwiek zwał ten event. Jest to nagranie już, e, jakby nagranie nagrania, więc będę opisywał, co się działo, ponieważ ten boss na tym poziomie jest mega, mega ciężki i po prostu już kilka razy miałem podejść pod taki nagrywanie i znaczy granie na żywo i granie w to, to po prostu no często się tam kończyło klęską. Więc dobra, mamy trzeci etap. Pierwszy, drugi już był gdzieś tam pokazany na filmikach, także już to mogliście zauważyć. Ta drużyna, szczerze mówiąc, nie jest dla mnie aż tak idealna. Ten Meliodas, choć wiele osób mówi, że bardzo ułatwia sprawę, że jest tu mega świetny i w ogóle, no według mnie nie jest aż tak bardzo O P, jak się to wydaje. Dużo, znaczy wydaje mi się, że przyjemniej mi się grało, gdy miałem drużynę taką samą, tylko poza Meliodasem była Margaret, Ludociel Margaret, albo z Kingiem potem próbowałem, ale z Kingiem trochę gorzej mi się grało, chociaż to są bardzo dobre zamienniki do Meliodasa. Meliodas jest fajny, bo zwiększa redukcję obrażeń, ale tak naprawdę i Margaret zwiększy, mniej, zmniejszy otrzymywane obrażenia i King, także to nie ma wielkiej różnicy, on niby trochę większe obrażenia zrobi, no ale cóż. Dobra, co tutaj się w ogóle dzieje? Ta faza jest bardzo, bardzo długa i nudna. Znaczy nudna może nie jest, bo możemy łatwo zginąć. Więc tak, ja się staram używać minimum dwóch kart, które atakują jeden target na turę, po to, by zwiększyć wszystkim redukcję obrażeń o osiem procent. To jest pasywka Meliodasa i to trzeba używać. Tutaj też chciałem zrobić troszeczkę tak zaryzykować, mniej dobrałem kart i w ogóle, żeby zabrać ultimate e, przeciwnikowi i żebyśmy mieli ultimate na Brunhild, żeby nas wyleczyć. Generalnie trafiłem dosyć słabe buffy, ponieważ tak mamy mniejsze H P, przeciwnik jak widać ma takie tarcze dodatkowe, tego normalnie może nie być, że jak go zaatakujemy, to później ma redukcję obrażeń troszeczkę większą. No i co? No i tutaj narzucam taunta, żeby cały czas był taunt, bo jak tutaj ktoś inny przyjmie obrażenia główne niż Matrona, to po prostu giniemy. Uprzedzę pytania na Matronę. Przeważnie nie ma zamienników, a na pewno nie ma tak dobrego zamiennika. Oczywiście można użyć jakiejś innej postaci, która ma taunt i tutaj będzie dobra. Widziałem, że niektórzy po prostu bez postaci z tauntem grają jednak na drugim etapie, drugiej fazie. Po prostu możemy zginąć na hita, bo tam potrzebny jest taunt. I taunt bardzo dużo pomaga. Matrona też po prostu nas leczy. Czym więcej ona straci zdrowia, tym więcej nas wszystkich, wszystkie postacie wyleczy i po prostu ma bardzo wysokie statystyki tauntowe. Zamiast niej można niby zieloną Diane użyć.
No, Nagato też nagrał filmik, gdzie użył Chandlera. Także da się coś tam pokombinować, ale to dla większości graczy jest po prostu niewykonalne. To jest za ciężki event, żeby tak kombinować, że to mam, tego nie mam. Po prostu trzeba e, przeboleć. <laughs> No nie wszystko się zrobi od razu. Dobra, co się tutaj dzieje? Generalnie to, to atakuje wszystkich. Mm, troszeczkę go tam zbiliśmy. Matrona zdejmuje buffy, czyli zdjęła mu to, co on sobie nadał i zobaczcie, jedną nawet Amplifyem udało się pokonać. Pierwszy etap, który właśnie pokonaliśmy, jest o tyle ciężki, że karty level jeden zadają o pięćdziesiąt procent mniej obrażeń, a level dwa i trzy są przeważnie zablokowane. On nam je blokuje na jakieś dwie tury, potem jest jedna tura odblokowana i tak w kółko i potem znowu blokuje. Także tam dobrze na samym pierwszej turze użyć level dwa kart, chociaż ich nie ma za bardzo, możecie tylko zrankapować jedno, a potem po prostu bić jedynkami albo sobie usunąć debuffy, dlatego na przykład Margaret była tutaj świetna, bo usuwała debuffy i mogliśmy atakować wszystkimi kartami. Tego Margaret, tak jak mówię, świetny zamiennik. Druga tura, druga faza jest taka, którą możemy sobie hmm, troszeczkę się nastakować, to może złe powiedzenie, ale no, możemy sobie po prostu posiedzieć, <laughs> przetrwać trochę. On nam zabiera Ultimate Movesy. Na Ultimate nam bodajże zabiera Ultimate Movesy, buffy, także i taunta. I generalnie jedynie co to jeszcze, jeżeli kogoś on zaatakuje, to zabiera nam karty tej postaci. Czyli jak mieliśmy taunta na Matronie, to wszystkie inne karty byśmy stracili, gdy on atakował. No i tyle. Także to nie jest nic strasznego stracenie kart, bo i tak ich dobierzemy, chyba że mamy jakiś level dwa lepsze czy coś. Faza trzecia to jest też taka już walka o jak najszybsze pokonanie, ponieważ tutaj boss wyłącza nam co turę inną rzecz. Na początku wyłącza nam na koniec pierwszej tury stance. Tutaj nikogo nie mam ze stance'em. Stance to jest na przykład u Taunt, u Estarosy, te żółte takie. Potem debuffy, bo zobaczcie, Matrona to jest jako buff, nie jako stance. To jest taka ciekawostka. Druga, druga tura będzie usunięcie debuffów, więc u nas debuffy to ma tak naprawdę tylko Gowther, który i takie ma bezużyteczne. Trzecia tura to już są ataki, zwykłe ataki. Także w trzeciej turze nie będziemy mogli już użyć ataków, czyli musimy go zniszczyć w trzy tury, a w czwartej nie będzie można już nawet ultimate'ów użyć. W trzeciej jeszcze można bez ataków, ale z ultimate'ami. No i tutaj tak, Matroną zabieramy mu buffy, atakujemy, żeby się też wyleczyć. Dodatkowe obrażenia. Tutaj fajnie mieliśmy dużo dosyć kart do Meliodasa, to on też sporo obrażeń potrafi zrobić. No i trochę mu zostało.
Zdrowia. No i tak, to jest takie... Hmm, zobaczcie, ile on ma buffów i teraz y, miał unik. Tak, dobrze, ja widziałem, tak, on miał teraz unik. Nawet nie wiedziałem, że w tej turze tak ma. To jest trzecia faza. A i co ciekawe, w poprzednich, e, na drugim piętrze, na koniec pierwszego piętra i mu na szczęście Matrony możemy zabrać wszystkie te buffy, to jest świetna sprawa. W ogóle na początku też się grało zieloną Elizabeth w takiej drużynie, ona też umierała zabierać, umiała zabierać buffy. Eee, także tam można było zabierać trzydzieści procent, czy tam trzydzieści trzy, chyba trzydzieści, nie, trzydzieści procent maksymalnego zdrowia, a tutaj na fazie trzeciej i czwartej można trzydzieści pięć procent. Czyli jeżeli byście mieli naprawdę mocne karty, to jesteście w stanie pokonać go na trzy szoty, czyli w jednej turze. Ale to nie jest takie proste. Mhm. Dobra, i co? Mamy ostatni etap, który też trzeba jak najszybciej zbić mu zdrowie, ponieważ czym więcej ma zdrowia boss, tym, e, tym więcej zaatakuje nas. Czyli po prostu jak najszybciej musimy go pokonać. I co ciekawe, boss też nam potrafi obniżyć atak i wyłączyć wszystko poza atakami. Zobaczcie, te buffy mam teraz wyłączone, mogę zrobić tylko zwykłe ataki. Więc fajnie by było go po prostu w pierwszej turze najbardziej zaatakować, bo zrobimy wtedy największe obrażenia. Na szczęście zobaczcie, jak mało ma zdrowia. No i co którąś turę on sobie będzie odpalał buff, który mu zwiększa statystyki podstawowe i daje unik na jedną turę. I to też można z Matroną czy też Elizabeth zabrać mu to. I co ciekawe, nie wiem czemu on się tutaj wyleczył do pięćdziesięciu procent, czy była taka dodatkowa zdolność, bo nie kojarzę, żeby na tej fazie on zawsze się leczył. Myślę, że tu była po prostu dodatkowa taka e, no, zdolność odnoś- losowa. Tam po prawo, jak klikniemy tą czaszkę taką z ikonką, to nam się pojawi. Dobra, zobaczcie, ostatnie ten, mamy jedna postać nam zginęła, nie mieliśmy tamta, no trudno, usuwamy debuffy. Usuwa-, usuwamy mu jakiegoś Ultimate Orba ze względu na Matrony ult. Jak przeciwnik ma wysokiej drugi lub wyżej lub trzeci rank kartę, to ona go obniża na niższy i zabiera tyle Ultimate Movesów. To będzie długie męczenie, to te delikatnie to przyspieszę.
Generalnie tego po prostu bijemy z czegokolwiek można. Jak widać, trochę mu tam zabieramy, niestety coraz mniej i on by sobie cały czas stakował ten damage reduction, to jest niestety dosyć kiepskie w tym wypadku. No i zobaczcie, on sobie teraz dał unik. Na Matronie na szczęście mam usunięcie buffów, więc mogę to zdjąć, a jeżeli bym tego nie miał, to by on po prostu nie zdałby mu obrażeń w tej turze. Zobaczcie, zadaliśmy mało obrażeń, też jeżeli byśmy nie mieli wystarczających obrażeń, to byśmy się nie przebili i nie usunęli tych buffów bodajże. Ale no cóż, dobra, tutaj mogliśmy się, moglibyśmy się wyleczyć ultimatem Brunhild, ale niestety zginęła. Została nam dwójka, mało kart. Niestety nie mieliśmy pojedynczych kart od Amplify'a na Demon Meliodasie, żeby po prostu zaatakować dużo obrażeń i zabić. Tutaj zobaczcie, unik, on ma odpalony unik. Wspominam o tym cały czas, bo chyba raz nie zauważyłem tego i po prostu zaatakowałem. A nie, tutaj też są zdjęte te buffy. No i jakieś malutkie zdrowie zostało. Naprawdę to już była taka walka o przetrwanie, żeby cokolwiek tutaj zrobić. No ale na szczęście się udało. Także tak wyglądała walka. Jeszcze tutaj na koniec pokażę Wam, jak ta drużyna w normalnych warunkach wyglądała. No i trzecie piętro zaliczone. Nie wiem, ile razy już udało mi się je przejść. Kilka razy się udało, ale nie jest to jakoś, wiecie, taka bardzo duża liczba razy. No i tyle. To y, ekwipunek, y, czekajcie, tu jeszcze będzie ekwipunek, żebyście zobaczyli. Ultimate ataki, no to mniej więcej każdy ma pod drugim, także jedynie Brunhild ma, chyba ma czwarty, reszta drugi. To tyle na dziś. Pamiętajcie też o tym, żeby postacie w tyle były, najlepiej na Brunhild był Sariel. Tyle na dziś, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.